Pani dyrektor, szanowni państwo, droga młodzieży, ja poprosiłem o mikrofon, bo nie mam tak donośnego głosu jak pani dyrektor, może dlatego, że nie chodziłem do szkoły muzycznej i nie wyrobiłem sobie tych zdolności wokalnych, ale tak poważnie dziękuję bardzo za zaproszenie na koncert, wyjątkowy koncert, bo bardzo autentyczny w wykonaniu dzieci, młodzieży, waszych wychowanków szkoły muzycznej. Bardzo się cieszę, że w Wigilię Święta Niepodległości, to już taka pewna tradycja, Państwo się spotykacie, społeczność szkoły muzycznej, spotykacie się, by pomuzykować, by koncertować, a przecież zawsze muzyka, polska muzyka była w służbie patriotyzmu. Szanowni Państwo, tak patrząc na to motto, które jest za mną, niepodległość znaczy wolność, te słowa wraz z upływem historii, ze zmianami cywilizacyjnymi, one nabierają nowego znaczenia, ale tak jak Polska, jak pokolenia naszych przodków doświadczyły braku wolności, braku niepodległości, to wiemy najlepiej i wiemy również, patrząc na historię świata, przecież historia nauczycielką jest najlepszą, że nic nie jest dane na zawsze, ani demokracja, ani suwerenność, ani niepodległość. O to, co w życiu, może powiem szerzej, o to, co jest ważne w życiu, trzeba walczyć. I to zarówno jak chodzi o sprawy osobiste, sprawy rodzinne, sprawy zawodowe, ale te sprawy publiczne, społeczne, dobre rzeczy, te dobre, wartościowe rzeczy, najważniejsze rzeczy, takie jak właśnie związane z interesem publicznym, jak właśnie wolność, suwerenność, one wymagają poświęcenia, wymagają czasami poświęcenia krwi, jak nasi przodkowie musieli składać ofiarę krwi. Ale co jeszcze, jeden wątek jeszcze ostatni na zakończenie, szanowni państwo, również ważna jest odpowiednie danie rzeczy słowu, czyli ważna jest przejrzystość i właściwe nadawanie właściwego sensu, właściwego znaczeniu tych słów, aby one nie były tak po orwellowsku czasem przekręcane, czy to znaczenie tych podstawowych słów, które budują naszą debatę publiczną, przestrzeń do debaty publicznej, przestrzeń społeczną, by one miały właściwe znaczenie, bo jeśli tak się dzieje, no to mamy takie, czy możemy mieć taką sytuację, jak właśnie doświadczaliśmy chociażby tych totalitarnych, komunistycznych, kiedy te słowa nie służyły prawdzie. Słowa czy wartości, które miały oznaczać, tak naprawdę nie były fałszywe. Szanowni Państwo, drogie młodzieży, na zakończenie mojego wystąpienia gratuluję już Wam teraz występu, chociaż to jeszcze nie koniec koncertu, ale serdecznie zapraszam jutro Na rynek. Myślę, że to będzie taki szczególny, szczególny dzień. Po pierwsze 105. rocznica, 670. rocznica lokacji miasta Tymbark i zwarcie tymbarskich jubileuszy, bo mamy też trochę jubileuszy związanych z naszymi stowarzyszeniami, a także nie będzie co prawda oficjalnego otwarcia rynku, ale tak symbolicznie chcielibyśmy wprowadzić mieszkańców, bo rynek od kilku dni te prace się zakończyły, jeszcze tam drobne prace wykończeniowe trwają. Chcielibyśmy niejako udostępnić, udostępniamy już ten rynek mieszkańcom i będzie też taka pewna niespodzianka, ale to jutro powiem podczas wystąpienia. Chcielibyśmy połączyć niejako tym rynkiem, tym zakończeniem rewitalizacji, uczcić święto niepodległości, ale połączyć te pokolenia przyszłe, teraźniejsze i przyszłe i taka mała niespodzianka będzie, ale nie chcę uprzedzać, ale pozostawiam Państwa w takiej pewnej ciekawości. Życzę Państwu miłego koncertowania, miłego wieczoru i jeszcze raz ponawiam zaproszenie jutro na mszę świętą oraz na tymbarski rynek. Dziękuję za uwagę.